Witam, nazywam się Marcin Kot i zaprezentuję Wam montaż instalacji gazowej w firmie MAK L P G do fabrycznie nowego samochodu Hyundai Tucson z dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tym samochodzie, e, klient zdecydował się założyć instalację ciekłego wtrysku gazu firmy prins, prins Direct Liqui Max. Instalacja ta jest inna od większości dostępnych na rynku, ponieważ wtrysk gazu odbywa się poprzez wtryskiwacze benzynowe, a auto może nawet odpalać na gazie bez całkowitego zużycia benzyny. Cała instalacja polega na zamontowaniu specjalnego sterownika gazu, pompy wysokiego ciśnienia benzyny, przerobienia jedynie fabrycznej pompy wysokiego ciśnienia i w tej instalacji nie posiadamy wtryskiwaczy gazowych, reduktora ani innych elementów znanych z dotychczasowych, e, instalacji wtrysku sekwencyjnego. W przypadku nowego samochodu, jakim jest to auto, które posiada tylko tysiąc przejechanych kilometrów, możliwe jest wykupienie specjalnego pakietu umożliwiającego brak utraty gwarancji na cały samochód po zamontowaniu takiej instalacji gazowej. Instalacja ta jest ściśle dedykowana do auta. Posiada zbiornik gazu oczywiście w miejscu koła zapasowego, jednak poprzez dostosowanie jego rozmiaru do wnęki koła zapasowego mieści nam się bez podnoszenia podłogi zbiornik o pojemności aż siedemdziesięciu czterech litrów. W zbiorniku tym, w przeciwieństwie do instalacji sekwencyjnych, mamy zamontowaną pompę gazu, która podaje gaz w fazie ciekłej do przodu auta, a potem do komory spalania. Instalacja ta posiada również bardzo fajną estetyczną rzecz, czyli możliwość zamontowania guzika i wskaźnika poziomu gazu całkowicie na płasko i nawet ustawienie jego kolorów zgodnie z kolorystyką auta, przez co całość wygląda na fabryczną. A teraz zapraszam na krótką jazdę testową. Jak mówiłem wcześniej, ten samochód po zamontowaniu instalacji ciekłego wtrysku gazu odpala na gazie. Nie ma odpalania na benzynie i oczekiwania na przełączenie na gaz, a odpalamy na gazie. Samo odpalenie, mimo że nie od-, odpalamy bez użycia benzyny, nie jest w żaden sposób odczuwalne. Wszystko odbywa się całkowicie płynnie, identycznie jak odbywałoby się, gdybyśmy robili to z użyciem benzyny. Przejedziemy się, wykonując jazdę testową, w trakcie której postaram się opowiedzieć parę słów o pracy tej instalacji gazowej.
Ten silnik w aucie Hyundai Tucson jeden sześć wolno ssący o kodzie silnika G cztery F D jest silnikiem z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Standardowa instalacja sekwencyjna w tym aucie nie mogłaby zostać zamontowana, ponieważ wtryskiwacze benzynowe mają kontakt z komorą spalania i domyślnie są chłodzone przepływającym przez nie paliwem benzyną. Nie jest możliwe zrezygnowanie całkowicie z ich pracy i dzisiaj na rynku mamy jedynie dwa rodzaje instalacji gazowych, które możemy założyć do takiego samochodu. Pierwszym typem, nieco bardziej popularnym ze względu na cenę, jest instalacja z dotryskiem benzyny. Wtedy podczas jazdy częściowo zużywamy benzynę, częściowo zużywamy gaz. Najczęściej są to proporcje około osiemdziesiąt procent gazu do dwudziestu procent benzyny. Przy niektórych instalacjach ma się to troszeczkę lepiej, osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent gazu, a reszta benzyny. W tej instalacji poprzez użycie gazu ciekłego nie zużywamy w ogóle benzyny. Gaz w fazie ciekłej, który jest dosyć chłodny, podawany jest poprzez wtryskiwacze benzynowe i to on stanowi dla nich chłodziwo. Dzięki temu możemy zrezygnować z jakiegokolwiek dotrysku benzyny, a nawet uruchomić samochód na gazie. Instalacje tego typu, szczególnie firmy Prins, są ściśle dedykowane do konkretnego samochodu, konkretnego nadwozia, konkretnego silnika. Dzięki tak wysokiemu stopniowi dedykacji nie ma możliwości, aby instalacja ta pracowała w sposób nieprawidłowy. Nie jest możliwe wyczucie różnicy w pracy silnika na gazie i na benzynie. I po prostu auto, jadąc na gazie, wiernie odwzorowuje pracę na benzynie. Średnie zużycie paliwa w tym samochodzie, zanim przyjechało do nas na montaż, wynosiło, tak jak tutaj na wyświetlaczu, osiem i siedem dziesiątych litra i pomimo przejechania już dwudziestu trzech kilometrów na gazie w żaden sposób się nie zmieniło, a więc z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy przyjąć, że takie spalanie gazu już po prostu w tym aucie zostanie. Jak mówiłem wcześniej, jest to jeden z nielicznych typów instalacji, przy których właściciel samochodu może nie utracić gwarancji na samochód poprzez wykupienie specjalnego pakietu u producenta instalacji gazowej, tak zwanego ubezpieczenia gwarancji. O, jak widzimy, nawet po przejechaniu dwudziestu czterech kilometrów spalanie nam średnie spadło do ośmiu i sześciu dziesiątych litra.
Jeżeli chodzi o osiągi auta podczas pracy na tego typu instalacji gazowej, nie ma mowy o żadnym spadku mocy ani utraty jakichkolwiek osiągów. Samochód po prostu zachowuje się dokładnie tak samo jak na benzynie. Sama praca pompy w zbiorniku, w bagażniku jest niesłyszalna dla kierowcy, tak więc też nie będzie nam powodowała żadnego dyskomfortu. Oczywiście na benzynę, na tryb benzynowy możemy przejść w każdej chwili po naciśnięciu guzika i możemy korzystać z paliwa. Nie jest to w żaden sposób utrudnione, niemożliwe, ale w większości przypadków po założeniu takiej instalacji gazowej, jeżeli gaz nam się w zbiorniku nie skończy, to użytkownicy najczęściej przez bardzo, bardzo długi czas nie uświadczą jazdy na benzynie. Taki sposób użytkowania samochodu optymalizuje oszczędność z jazdy na gazie. Nie mamy tutaj zużycia benzyny, czy na odpalenie, czy na udział benzyny w trakcie pracy silnika. Tak więc jak gdyby tutaj nam to pozwala zwiększyć efektywność instalacji i przyspieszyć zwrot kosztów takiej instalacji gazowej. Jeżeli chodzi o koszt, zapraszam do kontaktu z naszą firmą, z firmą mak L P G, ponieważ tego typu instalacje są wyceniane indywidualnie pod auto ze względu na ich dedykację do konkretnego samochodu. Nasza firma mak L P G jako oficjalny warsztat partnerski autoryzowany firmy prins ma możliwość bezpłatnego rozszerzenia gwarancji na taką instalację z dwóch do trzech lat bez żadnego limitu kilometrów. Jest to możliwe dzięki temu, że jak wspomniałem, jesteśmy warsztatem autoryzowanym, posiadającym wszelkie uprawnienia do montażu takiej instalacji gazowej. Powoli możemy wracać. W przypadku takiej instalacji odchodzi też, nazwijmy to, niedoskonałość czynnika ludzkiego w postaci kalibracji i strojenia tej instalacji, ponieważ jest to produkt ściśle dedykowany do samochodu, więc przychodzi od producenta ze wszystkimi gotowymi ustawieniami, sprawdzanymi w, przez wiele godzin na hamowni, na testach drogowych, zanim taki produkt trafi do sprzedaży. Swojego rodzaju ciekawostką jest, że w przypadku tej instalacji gazowej gaz rozszerzający, rozprężający się w komorze spalania obniża w niej temperaturę. A co za tym idzie, jest w stanie delikatnie bądź delikatnie, ale jednak podnieść moc samochodu względem benzyny. Nie mówimy tutaj oczywiście o przyrostach rzędu dziesięć do piętnastu procent, ale typowo na hamowni są odnotowane przypadki, kiedy taki przyrost mocy się pojawia.
Nie miejmy tutaj, nazwijmy, nadziei na tuning samochodu poprzez montaż instalacji gazowej, ale możemy być przynajmniej dzięki temu pewni, że nie odnotujemy spadku osiągów czy gorszej wydajności samochodu podczas pracy na instalacji gazowej. Spróbujmy sobie przyspieszyć. Oczywiście nie jest to demon prędkości, ale widzimy, że wszystko odbywa się w sposób całkowicie płynny, w taki sam jak do tej pory odbywało się na benzynie, a jedynie używamy gaz, który jest dwa i pół do trzech razy tańszy od benzyny. Tak więc w tym przypadku z każdym przejechanym kilometrem instalacja nam się zaczyna zwracać. Największym plusem jest fakt, że możemy nie utracić gwarancji na nowy samochód po montażu instalacji gazowej w takim aucie. Gdybyście byli zainteresowani taką instalacją albo mieli pytania dotyczące działania takiej instalacji bądź montażu w Waszym samochodzie, serdecznie zapraszam do kontaktu z naszą firmą, z firmą MAK L P G, czy to na Facebooku, czy poprzez naszą stronę internetową w w w kropka mak l p g kropka p l.